Od czego mamy ból głowy? Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat, od czego mamy ból głowy? Od różnych rzeczy. Jest to taki temat, że każdy z nas ma chociaż raz w życiu ból głowy, prosty ból głowy, który wynika z różnych takich powodów i wpływów, dla przykładu zła pogoda albo jakieś zmiany w ciśnieniu tej pogodzie. Masz stres, już masz ból głowy. Albo patrzysz, siedzisz za komputerem, siedzisz zginięta szyja i krew nie może dotrzeć normalnie do twojego mózgu i już masz ból głowy. Nie pijesz no po prostu potrzebnej ilości wody, zamieniasz tą wodę dla przykładu na kawę, herbatę, jakieś zupy, jakieś no takie rzeczy zamieniające wodę. Napoje energetyczne, no i takie różne rzeczy. Kawa to też napój energetyczny. I po prostu zamieniasz wodę i z powodu tego masz też ból głowy, dlatego że masz odwodnienia w swoim organizmie i po prostu z powodu tego, że nie pijesz wody. Także no, tych czynników i od czego mamy ból głowy jest mnóstwo czynników, ale spokojnie mam dla Ciebie trzy rozwiązania na te bóle głowy, nieważne z jakich tych powodów, czynników na proste bóle głowy, trzy rozwiązania, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Link usunięcie bólu głowy, pierwsze rozwiązanie, usunięcie bólu głowy za 10 minut, drugie rozwiązanie, usunięcie bólu głowy za 5 minut, gdzie usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach w Afryce, Ameryce, wszędzie po prostu dystans nie ma znaczenia. I trzecie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie w ogóle no prawie nic nie musisz robić, a ból głowy minie. I w tym rozwiązaniu, no to jest najlepsza metoda, którą też używam często, jeżeli oczywiście mam do niej dostęp, ale także też używam tą metodę, to jest najlepsza metoda, gdzie w ogóle no prawie nic nie robię, a ból głowy minie szybciej nawet za ten czas, co by spożyłem te leki. A przypomnę Ci, że leki zaczynają działać od 15 do 20 minut i przez ten czas siedzisz i cierpisz na ból głowy. I wszystkie te trzy rozwiązania na ból głowy znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Link usunięcia bólu głowy.